Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku cyklu 5 pytań do burmistrza. Dzisiaj rzeczywiście może być to 5 albo nawet 4 pytania. Dziękuję za przesłanie tych zagadnień. Postaram się jak zawsze rozwinąć bądź krótko skomentować. A dziś zaczynamy od pytania pana Arka. Panie burmistrzu, kiedyś w internecie pana opozycja podała, że w tym sezonie będzie nowy Lunapark, a teraz się mówi, że jednak to nieprawda i będzie Lunapark Bajka. Jaka jest zatem prawda? Czy znowu w internecie wprowadzają nas w błąd? No nie wiem, ciężko mi jest odnieść się, co jest podawane w internecie, bo są różne rzeczy podawane. Najlepiej zawsze sprawdzać u źródła. <clears throat> I powiem tak, prawdopodobnie ktoś podał informację błędną, niesprawdzoną, polegającą tylko na tym, że był przetarg i złożono jakąś wysoką ofertę, kiedy nawet ja radnych informowałem, że nie sądzę, żeby ta umowa została zawarta, ale trzeba by było poczekać. I tak się też stało. Pomimo przetargu i wylicytowania przez nowy podmiot dosyć wysokiej kwoty czynszu, ta umowa nie została zawarta, po prostu podmiot nie przystąpił do zawarcia tej umowy, odbył się drugi przetarg i w drugim przetargu najwyższą ofertę dał Lunapark Bajka, czyli ten, który jest u nas już od chyba 20 lat. Czyli podsumowując tak, jeżeli Państwo czytacie coś w internecie, to należy przyjąć bardzo szeroki margines błędu, bądź przeinaczenia, albo jakiegoś wprowadzania kogoś celowo w błąd. I w tym wypadku prawda jest taka, że umowa została zawarta z Lunaparkiem Bajka, czyli z Lunaparkiem, który u nas był. Więc jeżeli ktoś podawał informację, że będzie jakiś nowy Lunapark na plaży, to po prostu podał Państwu nieprawdę, ponieważ nie było ta umowa jeszcze zawarta i o tyle tylko można powiedzieć, że taka oferta była złożona, ale oferta to jeszcze nie umowa. W związku z tym, jakby podsumowując, chcę powiedzieć, że w tym roku Lunapark Bajka w starej lokalizacji jeszcze <clears throat> będzie funkcjonował. Pytanie kolejne. Dzień dobry Panie Burmistrzu, czy jest możliwe ustawienie znaku B35, zakaz postoju dłuższy niż 15 minut w godzinach 6-9 oraz 13-16 w dni powszednie na parkingu przy przedszkolu miejskim nr 4 w Giżycku? Obecnie w szczególności w godzinach porannych rodzicom przywożącym dzieci do przedszkola bardzo ciężko jest zaparkować pojazd na czas wprowadzania dziecka do przedszkola. Mieszkańcy okolicznych bloków parkują swoje pojazdy, często busy, blokując parking na długi czas. Czy możliwe jest zwiększenie przepustowości parkingu na przykład poprzez zmianę sposobu parkowania na skośny? Pozdrawiam. Wojciech. Panie Wojtku, myślę, że oczekiwania rodziców są uzasadnione, ponieważ wiadomo, rano śpieszymy się do pracy czy do innych obowiązków, no, szukanie miejsca pod przedszkolem gdzieś w okolicy może być trudne, a ta zatoczka akurat jest jakby idealnie dedykowana wprost, żeby można było na te 5 minut, powiedzmy, czy zaprowadzić dziecko, czy odebrać z przedszkola. Jest to droga powiatowa i zmiana organizacji ruchu będzie się wiązała z przeprowadzeniem całej procedury przez Zarząd Dróg Powiatowych, o ile w ogóle zaakceptuje takie rozwiązanie. Ja w każdym razie zwrócę się do Zarządu Dróg Powiatowych o rozważenie tego typu możliwości. Mieliśmy kiedyś podobną sytuację przy szkole podstawowej nr 7, gdzie jest taka zatoka autobusowa, która była zajmowana przez samochody przyjeżdżających rodziców. Problem ten udało się wtedy czasowo rozwiązać do czasu utworzenia takiego parkingu na zapleczu szkoły podstawowej nr 7 i to już w ogóle wtedy jakby temat przestał istnieć, więc myślę, że i tu, jeżeli się chce taki temat rozwiązać, to jakieś na pewno systemy czy oznakowania, czy w ogóle no, organizacji tego ruchu no, mogą być tutaj wprowadzone po to, żeby Państwu ułatwić no, tę poranną czy popołudniową sprawę odbioru czy zaprowadzania dzieci do przedszkola. Więc no jakby proszę czekać na stanowisko ZDP. Ja będę przekonywał do tego, żeby jednak takie rozwiązanie jakieś tam funkcjonowało, bo rzeczywiście jest zasadne. Pytanie kolejne. Dzień dobry, Panie Burmistrzu. Nie wiem, czy dobrze skierowane, ale pytanie dotyczy autobusów. Zmniejszyła się liczba połączeń, czy powrócą dawne przejazdy? Na przykład obecnie nie ma jak dojechać rano na Piękną Górę, a nie ma jak wrócić do Giżycka z Pięknej Góry w późniejszych godzinach. Pytałem w samym GZK Bystry, ale też nie znaję odpowiedzi. Znam też wiele osób, którym brakuje niektórych przejazdów, tych, które zostały usunięte. Pozdrawiam, Mariusz. Panie Mariuszu, no jak sam Pan wskazuje, Piękna Góra, czyli to jest teren gminy Giżycko. No musiałby się Pan zwrócić do wójta gminy Giżycko z problemem mieszkańców Pięknej Góry, żeby zapewnić taką komunikację. Jak już wspominałem wcześniej, ja różne propozycje wójtowi składam, one są odrzucane z reguły, więc no, w tym wypadku akurat komunikacji publicznej, no też chciałem to trochę inaczej zorganizować i też własną uruchomić. Nawet już mieliśmy takie rozeznanie, żeby po mieście, tylko w granicach administracyjnych miasta plus cmentarz w Gajewie, czyli na ulicy Leśnej, był obsługiwany przez miejskie autobusy, ale ostatecznie w grudniu wójt złożył taką propozycję bardzo korzystną, jeżeli chodzi o finansową, więc stwierdziłem, żeby nie było to odebrane jako jakieś eskalowanie konfliktu, nie daj Boże, to przystałem do tej propozycji, ale jak widać, ona chyba nie była przez wójta dobrze skalkulowana, przemyślana, bo ograniczył bardzo wiele kursów. W związku z tym no, chyba myślę, że właściwym adresatem będzie wójt gminy Giżycko, bo jeżeli brakuje kursu na Piękną Górę, to znaczy, że brakuje kursów mieszkańcom gminy Giżycko. Jeżeli chodzi o samą komunikację, o zwiększenie liczby tych połączeń, zgadzam się, że przy wprowadzaniu strefy płatnego parkowania też zakładaliśmy, że będzie oferta związana z przemieszczaniem się środkami komunikacji zbiorowej, czyli to w wypadku autobusów. No ja będę do tego dążył, przede wszystkim do skomunikowania cmentarza na ulicy Leśnej, bo cmentarz to jest takie taki obiekt, który tylko się powiększa. Cały czas co miesiąc przybywa niestety zmarłych, a w związku z tym przybywa też osób, które odwiedzają cmentarz, więc komunikacja na cmentarz na pewno jest konieczna. I tutaj wraz z tym, jakby przechodząc do sąsiedniego wątku współprowadzenia cmentarza, chodzi o pewien system, żebyśmy opracowali system stałego prowadzenia cmentarza proporcjonalnego do liczby pochówków z danych gmin, bo pandemia też niestety spowodowała, że naszych bliskich odeszło znacznie więcej niż w latach ubiegłych. To jest bardzo poważny problem. Skończyło nam się kolumbarium, musimy szybko podać nowe kolumbarium, bo jest też dużo potrzeb związanych z kremacją i pochówkiem już spopielonych ciał, więc naprawdę cmentarz staje się tutaj bardzo ważną kwestią, a w związku z tym i komunikacja. Podsumowując, Panie Mariuszu, jeżeli chodzi o Piękną Górę, to musi Pan walczyć u wójta. Jeżeli chodzi o inne połączenia, będę też wydziałowi zlecę taką analizę, już robiliśmy liczby połączeń między poszczególnymi i godzin między poszczególnymi obiektami w mieście, to głównie przychodnia, dworzec, tak, osiedla, centra handlowe. Powstaje też duże centrum handlowe na ulicy Obwodowej, tak, Obwodowej Jagiełły, więc być może poproszę też o jakby współpracę właścicieli tych centrów i Kauflandu, żeby wspólną linię jakąś obsługującą te obiekty zagwarantować, bo tam znacznie zwiększy się ruch. No i być może wtedy też na Piękną Górę również takie kursy będą. Na pewno ma Pan rację, że dzisiejsze trendy rozwoju komunikacji powinny się opierać między innymi na zapewnieniu sprawnej komunikacji zbiorowej. My chcemy taką też w Giżycku być może samodzielnie utworzyć, ale to na pewno nie w tym roku, jeżeli już to przymiarki do budżetu na 2022. I pytanie, zdaje się ostatnie. Na plaży trwa budowa restauracji, która bardzo dużo zmieni. I bardzo dobrze, bo podniesie to poprzeczkę pozostałym. Moje pytanie jednak dotyczy, kiedy ruszy reszta plaży. Znaczy, Pani Anna, rozumiem, że chodzi o przebudowę plaży, więc tak. My rozpoczęliśmy już taką procedurę i uważam, że to jest jeden z priorytetów, bo plaża wygląda fatalnie, to znaczy na współczesne standardy, no to nie jest żaden standard. I oszacowaliśmy koszt na około 30 milionów złotych. To jest bardzo duży koszt, a w związku z tym rozpoczęliśmy badanie rynku, jeżeli chodzi o partnerstwo publiczno-prywatne i mamy bardzo dobry odzew. Ja to postępowanie w tamtym roku niestety zawiesiłem jesienią, ponieważ diametralnie nam się zmieniła sytuacja epidemiczna. Nie było możliwości spotykania się, jakiegoś dialogu z oferentami, ale już zapowiedziałem, że w maju i poprosiłem, żeby ta oferentom też, czy tym zainteresowanym, może nie oferentom, zainteresowanym podmiotom na razie, przekazać taką informację, że od maja będziemy wznawiać postępowanie w zakresie plaży. Tu musicie Państwo też wiedzieć o kilku rzeczach, które są dosyć istotne. Pierwsza to jest taka, że kolej zamierza już przystąpić do realizacji przebudowy linii kolejowej, a w związku z tym wojewoda nam trochę tego terenu ograniczył. Czasowo oczywiście, to jest słuszna decyzja, no bo jasnym jest, że na czas budowy strategicznej sprawy, jaką jest transport kolejowy, no kolej potrzebuje więcej terenu, ale to niestety zabiera nam trochę plaży czasowo na czas budowy kolei, więc być może nawet na kilka lat.
Podzieliliśmy w takim razie ten teren na pewne sektory i pierwszym takim, który powinien być zrealizowany, to jest od kanału Łuczańskiego, ograniczonego powiedzmy alejką tą środkową, do portu żeglugi mazurskiej. Wiem, że żegluga mazurska również przystępuje, już ma w trakcie bądź mocno zaawansowaną dokumentację przebudowy swojego terminala portowego. Te wszystkie budki moim zdaniem powinny zniknąć i ta sprawa tych budek, które są koło żeglugi, ona jest czasowa do czasu wybudowania nowych obiektów na plaży i ta tymczasowość zbyt długo trwa. Już powinniśmy, jeżeli się wygasza już ta epidemia, mamy nadzieję, że to jest ostatnie już nasze tygodnie, w którym jeszcze są te ograniczenia, powinniśmy już mocno przyspieszyć, bo straciliśmy tak naprawdę, proszę Państwa, już ponad rok w tej epidemii. No, bardzo się to mocno spowolniło. To też nie jest niczyją winą, po prostu takie były okoliczności. Ani normalnie się nie żyło w sensie funkcjonalnym, tak? Robiliśmy zakupy po nocy, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, sklepy wpuszczały tylko kilka osób, szkoły są zamknięte do tej pory w zasadzie, urzędy też pracują różnie, ludzie byli na kwarantannach, izolacjach, był wysyp chorych, więc to wszystko jakoś funkcjonalnie było ograniczone, a poza tym dochodziło do tego ograniczenia takie, bym powiedział, mentalne, to znaczy no, też obawy przemieszczania się ludzi, czy ktoś się nie zarazi, tak? Więc te dystanse, wideokonferencje, które nie są tym samym, co spotkanie normalnie w jakimś szerszym gronie, tak przy stole i omówienie sytuacji. Ten rok niestety nam wypadł i musimy to szybko nadrabiać, więc zgadzam się, że budowa restauracji na wodzie, choć budzi pewne kontrowersje, ona powstała nie na miejskim gruncie. Inwestor wszystko załatwił i pamiętacie Państwo, że na te radni jednogłośnie chyba zgodzili się na to na sesji, żeby w trybie bezprzetargowym wydzierżawić kawałek mola dojścia do restauracji. Chyba może wtedy decydowała kwestia tam jednego z udziałowców tej spółki, czyli jednego z może najlepszego piłkarza na świecie. I dzisiaj inni pozostali inwestorzy zdecydowali się jednak tę inwestycję kontynuować. Ona powstaje i ten basen kąpielowy, który Państwo uważacie za plażę, on de facto nigdy nie był plażą. To znaczy, to jest ten teren, który był terenem technicznym dla mola. Ja rozumiem mam też pewne wątpliwości, ale nie możemy wszystkiego oceniać tylko jednostronnie. To jest jednak jakaś bardzo duża inwestycja na terenie Giżycka. To są podatki, to są miejsca pracy. Giżycko potrzebuje dużych inwestycji. Często słyszę takie sformułowania, że tu nie ma pracy, tu nie ma perspektyw i tu młodzi nie chcą zostawać, ale jeżeli rzeczywiście będziemy ograniczać się tylko do pozostawiania warunków naturalnych, to niestety chleba nam nie da. To muszą być rzeczy, które przynoszą dochód, które przynoszą podatki I jeżeli wytwarzamy coś nowego w infrastrukturze miejskiej, to trzeba pamiętać o tym, że to za sobą pociąga koszty, czyli rozwój pociąga koszty. To jest tak, jakbyśmy, proszę Państwa, w domu na przykład mieli jedną rzecz na prąd, tak? Na przykład przyjmijmy, że to będzie lodówka i płacimy rachunki rzędu powiedzmy 20 zł za miesiąc, ale rozwijając się kupiliśmy sobie telewizor, kino domowe, klimatyzację, tak? Wszystko w domu zaczęliśmy urządzać i ten pobór prądu stał się dużo większy i z 20 zł płacimy 200. No skądś musimy te 180 zł jeszcze miesięcznie wygospodarować. To działa podobnie. Jeżeli wytwarzamy coś nowego w mieście, my budujemy nowe boiska, modernizujemy ulice, bazę i tak dalej, no to czy budujemy nowe ulice, to dochodzą nowe tereny do sprzątania, do utrzymywania, do oświetlania, tak, czyli cały czas jakby dochodzą nam koszty. Więc potrzebujemy inwestycji, żeby z tych inwestycji też podatki zasilały budżet miasta. My jesteśmy bardzo atrakcyjnym miastem, jeżeli chodzi o inwestowanie, ale niestety o pewnych zamkniętych granicach. I te granice się wyczerpują. Uruchomiła się dyskusja na temat połączenia gmin. Jeszcze raz chcę powiedzieć, ja nie jestem zwolennikiem połączenia gmin, to dla miasta by było niekorzystne. Natomiast co innego, jeżeli mówimy o przyłączeniu na przykład Wilkas, tak, do Giżycka czy Gajewa, Gajewa, Wilkas, Pierkunowa, Antonowa, Bystrego, to są miejscowości satelitarne, które już się zrosły tak naprawdę z miastem. Pewnie dyskusja się będzie toczyć, bo Rada Miejska w tamtym roku w sierpniu podjęła taki apel do burmistrza. To nie wiem, czy Państwo pamiętacie, jakie były tam sformułowania, z którymi ja się nie zgadzam, ale były sformułowania typu, że gmina Obwarzankowa to pasożyt, gmina Obwarzankowa to pasażer na gapę, że to jest, wysysa z nas potencjał. No to są bardzo ostre sformułowania, które radni formułowali. Ja się z większością z nich po prostu nie zgadzam. To jest sąsiedni samorząd, no ale sytuacja jakby tak dojrzała już do tego, żeby o tym porozmawiać, no bo to, co było tworzone powiedzmy 50 lat temu, czyli ta gmina Obwarzankowa, to były zupełnie inne realia. Miasto kończyło się na ulicy, znaczy nie było osiedla 30-lecia, tak? Nie było tych wszystkich bloków, były tereny rolnicze. Ja sam pamiętam, że tam, gdzie dzisiaj jest ZUS, Szkoła Podstawowa numer 7, tam nawet rosły zboża, tak? Ja mieszkałem na osiedlu 30-lecia, to za ulicą były zboża, pasły się krowy. Tak naprawdę do wsi to było bardzo blisko, jednocześnie daleko. I obwodnica była taką naprawdę drogą poza miastem. Dzisiaj miasto doszło już do granicy obwodnicy, w związku z tym zetknęły się ze sobą te dwa samorządy, a mało tego, Gajewo utraciło swój charakter rolniczy. Tam jeżeli oczywiście podawane są dwa przykłady jakiejś dużego hodowcy trzody i drobiu, no to są już tak naprawdę zakłady pracy, to już to nie jest stricte działalność rolnicza, to jest dział specjalny produkcji rolnej opodatkowany podatkiem dochodowym. Te firmy zatrudniają pracowników, tak są, no w zasadzie nie przypominają rolnika typowego, tylko to już są naprawdę na dużą skalę zakłady produkcyjne, a w związku z tym no, przykład z tym jest mocno nietrafiony. Więc Musimy o tym podyskutować. Ja myślę, że radni mnie zobowiązali do tego, żeby przedstawić pewne założenia. Ja te założenia przedstawię. Nie wiem, czy to może z plażą ma mało wspólnego, ale jakby pokazuje też, że te tereny w mieście zaczynają nam się po prostu kurczyć, kończyć i w ciągu 10 lat być może się całkiem nam wykończą. I ulica Grodzieńska, do której jeszcze raz chcę powrócić. Ja uważam, że tam akurat, tam gdzie są te wolne tereny, zabudowa 7-, 8-piętrowa naprawdę niczego nie zepsuje, nikomu niczego nie zakłóci, a musimy iść w górę, żeby po prostu tych terenów pod budownictwo jest naprawdę coraz mniej. Więc bardzo dziękuję Państwu za nadesłane pytania. Mam nadzieję, że do wszystkich się odniosłem w wystarczająco wyczerpujący sposób. Życzę pogodnej i zdrowej majówki. Niestety w tym roku, jak Państwo wiecie, z racji ograniczeń nie będzie parady na kanale, nie będzie tego naszego dużego otwarcia sezonu. Sezon się otworzy po cichu, normalnie jakby będzie można pływać, ale niestety nie będziemy mogli tego zaakcentować. Ale mam nadzieję, że już wakacje i kolejne otwarcie sezonu będą normalne, czego sobie i Państwu oczywiście życzę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia za 2 tygodnie.